Tak się prezentuje mój zestaw. Tata właśnie pojechał. Witam serdecznie w kolejnym filmie. W tym filmie y, chciałbym wam pokazać, jak tutaj działamy z uprawą pod rzepak. Ja jeżdżę sobie renówką i Lemkenem. Mamy nowe tutaj elementy robocze w Lemkenie i strasznie głęboko teraz wchodzi maszyna, więc aż normalnie trzeba było te boczne graczki odczepić, odczepić zabezpieczenie, mamy zabezpieczenie kołkowe, żeby po prostu nie wchodziły ziemię, po to, aby traktor miał lżej, bo normalnie nie mógł uciągnąć, już byłoby płycane i tak miał strasznie, strasznie ciężko. Także tak to wygląda. Jeżdżę bez tych bocznych po prostu, a i tak to po kołach zabiera ten, ten Lemken, także, także jest ok. Rzepaku mamy mieć w tym roku lekko ponad pięć hektarów, mniej niż rok temu. Rok temu mieliśmy prawie dziewięć, osiem z kawałkiem, a teraz, teraz będzie pięć. Zobaczymy, jak w tym roku wyjdzie nam z rzepakiem. Rok temu zasieliśmy cały rzepak bezorkowo. W tym roku również tak planujemy. O, tata tam jedzie, widać. Bocian nawet przyleciał. No, także planujemy cały rzepak zasiać bezorkowo, tak jak to było rok temu. No i działamy. Dawno mnie nie było na kanale. Wstawiłem tak na szybko film z żniw rzepaku. I teraz postanowiłem też coś nagrać.